Już po raz drugi do Siewierza zawitała siatkarska reprezentacja Polski. W 2009 roku były to juniorki, które rozegrały sparing ze Słowacją. Tym razem to kadetki podejmowały reprezentantki Brazylii. Kibice, którzy już po godzinie 16 zaczęli gromadzić się na hali sportowej, wypełnili wszystkie miejsca na trybunach. Dla chętnych przygotowano darmowe malowanie flag na twarzach. Spotkanie Polski i Brazylii w serii meczy sparingowych to atrakcja dla mieszkańców z wielu względów. Polki na przełomie marca i kwietnia tego roku walczyły o Mistrzostwo Europy na turnieju odbywającym się w państwach Serbii i Czarnogóry. W pierwszej fazie Polki zajęły drugie miejsce w grupie za Włoszkami i awansowały do drugiej rundy. W półfinale ograły broniące tytuł Turczynki 3-2, a w finale po raz kolejny zagrały przeciwko Włoszkom. 7 kwietnia 2013 roku reprezentacja Polski kadetek powtórzyła sukces z 1990 roku i zdobyła złoto.
Wszyscy liczyli na to po cichu, że zdobędziemy jakiś medal albo sukces, ale w sumie nikt tak nie liczył, że to będzie złoto, ale na szczęście się udało. Pokazałyśmy wszystkim charakter, że potrafimy grać. Mimo że tego, że przegrywałyśmy z Włoszkami już 2-0, wygrałyśmy 3-2. No i myślę, że zaskoczyłyśmy wszystkich pozytywnie.
Reprezentacja Brazylii to obecnie drugi zespół w rankingu światowym z wieloma osiągnięciami na arenie międzynarodowej. Brazylijki trzy razy zdobywały Mistrzostwo Świata, ostatni raz w 2009 roku. Czterokrotnie sięgały po srebrny krążek i raz brązowy. Wysoki poziom meczu było widać od początku spotkania i jak przystało na kobiecą siatkówkę, nie brakowało dynamicznych zwrotów akcji. Polki w pierwszym secie uległy do 16. W drugim było nieco lepiej, lecz to Brazylijki ponownie schodziły na przerwę ze zwycięstwem do 22. W trzecim secie kibice również mogli zobaczyć serię zdobywanych punktów przez oba zespoły, ale tym razem to Polki wygrały 25-21. Tlące się nadzieje na zwycięstwo powróciły. Czwartą partię Polki zapisały na swoją korzyść, wygrywając do 22. Ostatni set od początku był w przewadze Polek. Seria punktowych zagrywek dały bezpieczną przewagę i chociaż Brazylijki obroniły trzy piłki meczowe, to właśnie Polki wygrały seta do 13 i całe spotkanie 3-2.
Myślę, że zostawiłyśmy dużo serca na boisku i pokazałyśmy, że potrafimy grać.
Wytrwali kibice brawami na stojąco dziękowali zawodniczkom za fascynujący pokaz siatkówki. Zespoły otrzymały pamiątkowe puchary z rąk burmistrza Siewierza. Był to niewątpliwie kolejny akcent pokazujący, że organizacja tego typu imprez stoi na wysokim poziomie, a panująca atmosfera jest niepowtarzalna.
Organizacja jest dla mnie świetna. Wszyscy tutaj żyją tym, żyją sparingami, żyją meczami, także jest bardzo pozytywnie. Jestem zaskoczona organizacją i wszystkim. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie tak dalej.
Po wtorkowym meczu bilans wygranych wynosi 1-1. Jak mówi trener, Mistrzostwo Europy to już przeszłość.
Cieszymy się z tego bardzo. Z tym, że no już musimy troszeczkę przestać się cieszyć i zająć się Mistrzostwami Świata.
Cykl pięciu sparingów służy m.in. sprawdzeniu zawodniczek, które wyjadą pod koniec lipca do Tajlandii na Mistrzostwa Świata.
Dzień dzisiejszy testujemy, sporo dziewczyn przyjechało do SMS-u, także mam 20 dziewczyn do dyspozycji i w każdym meczu gramy innym składem, także cały czas sprawdzamy, testujemy, które dziewczyny przyjadą na zgrupowanie w Krakowie.
Obu zespołom należy podziękować za wspaniałe widowisko, a Polkom oczywiście życzyć powodzenia w zdobyciu historycznego złota.